Dzisiaj pokażę Wam, jak obrabować safe na Brookhaven. Dobrze, to idziemy. Przyspieszonko do trzydziestu pięciu. Ła. Dobrze, jedziemy. O. Jedziemy tu. Bierzemy białą kartę. Idziemy tu, otwieramy i zjeżdżamy na dół. Dobrze. Długo jedzie. O. Idziemy do kantorka po sikierę. Bierzemy kartę, otwieramy. Bierzemy sikierę, animację bicia sikierą. Rozbijamy klucze, bierzemy klucz, otwieramy i tutaj kopiemy. Jak już to wykopiemy, to bierzemy bombę. Klik, klik. No i tu jeszcze trzeba wziąć. No widzowie, ale jeszcze nie zapomniałem, nie zapomnijcie zostawić suba i łapkę do góry. No, łapkę w górę. Tak. A ja już otwieram sejfik. Biorę diamenty. Teraz śpiwór, widzowie. Wychodzimy. Bierzemy kluczyk. Uciekamy. Teraz idziemy tu. I skoczymy tak, żeby lasery nas nie pobiły. Potem znów wybuchamy bombę. Bierzemy kolejne diamanty. I uciekamy. Aha, no ale powiem też, lepszym sposobem jest padnąć i sobie tutaj przyjść. No, więc idziemy teraz, bierzemy kluczyk, pyk. Oj, ciemno tu. Teraz bierzemy bombę. Trzeba wysadzić dwa razy. Ale takie ładne diamenty i złoto. Wow. Ale fajny ten kluczyk, dobrze dopracowany.
Teraz bierzemy money, kartę białą i wychodzimy. Ale to jest fajne, jak tak wszystko ci się otwiera. Dobra, karta, pyk. I jedziemy do góry. O. Wychodzimy. I, i tak obrabować bank. I mamy takie piękne diamenty, złoto i bitcoiny. Pa, pa.